Cześć, jeśli chcesz, abyśmy dalej tworzyli streszczenia lektur. Zasubskrybuj nas. Dzięki! Adam Mickiewicz, świtezianka. Świtezianka ukazała się w roku 1822 w tomiku Ballady i romanse, który uważa się za otwierającą epokę romantyzmu w Polsce. Utwory zawarte w tym tomie przeczą ideom oświeceniowym. Na pierwszy plan wychodzi tu ludowość i przekonanie. Że ważniejsze jest to, co czujemy, a nie to, co da się zbadać. Treść utworu. Każdej nocy przy świetle księżyca nad brzegami jeziora świteś spaceruje młoda para. On jest młodym i przystojnym strzelcem w boże. Na temat tego, kim jest dziewczyna, nic nie wiadomo. Ja nie wiem, mówi narrator. Nie wiadomo, z jakiego kierunku przychodzi, nie wiadomo też, w jakim kierunku się udaje. Wygląda, jakby niespodziewanie znikała. Zmęczony tymi tajemnicami młodzieniec proponuje jej, by wreszcie opowiedziała mu o sobie, o rodzinie i zdradziła prawdę, a także by z nim zamieszkała. Za chwilę bowiem kończy się lato, nastanie pora deszczowa i spotykanie się przy jeziorze w takich warunkach będzie kłopotliwe. Dlatego zapewnia dziewczynę, że gwarantuje jej dach nad głową i dostatnie życie. Dziewczyna pamiętając nauki ojca studzi jego zapał, chce mieć pewność, że chłopak jej nigdy nie zdradzi. Ten bez wahania przyklęka i składa przysięgę. Dziewczyna, w odpowiedzi na jego słowa, przestrzega, by dotrzymał tej przysięgi, inaczej czeka go sroga kara, zarówno za życia, jak i po śmierci. Następnie po tych słowach dziewczyna znika. Chłopak początkowo stara się odgadnąć, dokąd dziewczyna poszła. W końcu przestaje pokszukiwań i udaje się brzegiem jeziora do domu. Wtem na jeziorze zaczynają dziać się dziwne rzeczy. Woda niepokojąco się burzy, a nad niej taflą pojawia się piękna, zwiewna dziewczyna. Zaczyna uwodzić strzelca, kusząc go perspektywą troski i rozkoszy. Chłopak ma dylemat. Chciałby do niej pójść, ale złożył przysięgę wierności. W końcu zapomina o przyrzeczeniu danym ukochanej i idzie do nimfy. W końcu orientuje się, że to niezwykłe zjawisko to w rzeczywistości dziewczyna, której się zakochał i której składał wieczorem przysięgę. Dziewczyna mówi. A gdzie przysięga? Gdzie moja rada? Wszak to przysięgę naruszy. Ach biada jemu, za życia biada i biada jego złej duszy. Dziewczyna rzuca na strzelca klątwę, młodzieńca czeka śmierć, a jego skazana na wieczne cierpienie dusza będzie co noc przychodzić pod modrzew, który był świadkiem ich miłości. Po tych słowach otchłań jeziora pochłania młodych i giną oboje. Od tej pory, co noc w okolicach jeziora. "Mieszkańcy słyszą zawodzenie i widzą parę duchów błąkających się wokół tafli wody."